Co myślisz o polskim socjalu dla Ukraińców? Ministerstwo Rodziny, Pracy i Polityki Społecznej poinformowało, że świadczenie 500+ pobiera obecnie ponad 211 tysięcy obywateli Ukrainy na ponad 350 tysięcy dzieci. Dane na kwiecień 2023, którzy trafili do Polski po 24 lutego 2022 i uzyskali numer PESEL, czyli jest to świadczenie stałe. Na samo finansowanie 500+ co miesiąc polski budżet ponosi wydatki prawie 200 milionów złotych. Od 1 stycznia świadczenie będzie wynosiło 800 złotych. Kolejne 2 miliony Ukraińców otrzymało jednorazowe świadczenie 300 złotych, a z programu Dobry Start skorzystało 150 tysięcy obywateli Ukrainy, a rodzinny kapitał opiekuńczy wynosi 12 tysięcy złotych na drugie i kolejne dziecko i trafiło to do blisko 30 tysięcy świadczeniobiorców z Ukrainy. Czy w obliczu kryzysu gospodarczego i utrzymującej się inflacji, która podnosi koszty życia, włączenie obywateli Ukrainy w rozbudowane programy socjalne jest rozsądne? Dlaczego nie stosujemy doraźnej pomocy humanitarnej, ale stale rozbudowujemy programy socjalne dla uchodźców? Uruchomiło to zjawisko turystyki socjalnej, o którym alarmowali samorządowcy z pogranicza. Cały czas trwa proceder przekraczania granic wyłącznie w celu odnotowywania tego przez Straż Graniczną po to, aby uzyskać świadczenia socjalne wypłacane z podatków Polaków. Czy nadmierne obciążanie Polaków w tak niepewnej sytuacji gospodarczej i politycznej, z jaką mamy do czynienia, dozbrajaniem Ukrainy i jednoczesną koniecznością gwałtownego zbrojenia się samemu w obliczu wielu europatologii, tak jak na przykład wciskanie nam dodatkowych uchodźców, jest rozsądne?